Dziś roboty mają kłopoty, na głupoty nie mają ochoty. Zabierają swoje klamoty, nie pracują w wolne soboty. Dziś roboty mają kłopoty, na głupoty nie mają ochoty. Zabierają swoje klamoty, nie pracują w wolne soboty.
Wielki wielki wypiard, czy nieznany sprawca. Aplikacjusz Ngembam BB zaczynał jeszcze jakby na drzewie, skąd z wysokich jego partii miał szerszą prawda perspektywę w czasach kiedy nie było jeszcze powszechnej optyki pryzmatu. Cały ten czas przeleżał w wykopaliskach i z tego poziomu mógł obserwować jakby nieuchronnie procedującą pełnozakresową prawda kinetykę przemian. Taką wiedzą obdarzony, obarczony, jest dla nas homo sapiących, nieocenioną skarbnicą informacji. Skąd się wziąłeś i jak do tego doszło? Pytam Ngembam BB, znanego, jak twierdzi, z wykopalisk jako apek.
Wielki wypiard i stosunek białego karła z czarną dziurą. Niebieska planeta, i tak dalej. Alternatywnie, mamy nieznanego sprawcę. Tworzy pierwszego Du i pierwszą Pa. Serpent kusi promocją i lądujemy na niebieskiej planecie, gdzie pierwsza pa sama musi decydować o własnym ciele. Pierwsza konsumentka już jako samica żąda dodatkowych praw i parytetów. Zwierzęta jeszcze rządzą się własnymi, ale nadchodzi czas, gdy wybiorą wygodną elastyczną smycz regulowanej długości. Nieuchronny postęp proceduje. Procesja, progresja, utopia, udupia, upupienie. Już od wczesnej pupki udupienie. Dupocentryzm i epoka gówniariatu. Pełnoletność od urodzenia, niepełnoletność do śmierci, prawa dziecka do emerytury, prawa ucznia dla nauczyciela i tak dalej. Samoocena, samowola i samogwałt jako forma wolności. Kodeks kija i marchewki, czyli wszystko na oko i coś na ząb. Tak jest w wielkim skrócie.
Oddalamy się od siebie i nasze widmo przesuwa się w kierunku czerwieni. Czerwona planeta zaludni się ludzikami żółtymi z powodu przesunięcia widma państwa środka. Niebieska malowana jest na zielono w oczekiwaniu na uchodźców z czerwonej. To wybuch szarej strefy, która tylko w drogiej wersji kolor jest tęczowa w zależności od rozdzielczości rozdzielnika.
Wchodzą na wyższe obroty.